Sześć mitów o foliach grzewczych.
Eee, spóźnił się pan, ja już sobie wylewkę zrobiłem.
W sumie nie. To można zainstalować na każdym etapie remontu. Pod wylewkę, pod panele, winyle oraz deskę barlinecką, a nawet w suficie i w ścianie.
A gdzie tam, panie, mnie majster powiedział, że on żadnych paneli na tym nie położy, bo one pękać będą.
Nic nie będzie pękać. Mamy piętnastu producentów, w których panele można kłaść na foliach grzewczych Hit Decor. trzysta sześćdziesiąt dekorów do wyboru, w tym jodełka z Korgi.
A to jakieś promieniowanie jest, ja się boję tego.
Nie ma się czego bać. Promieniowanie podczerwone jest dla nas zdrowe. Patrz, słońce. Jest używana w medycynie od dziesiątek lat i ma potężne właściwości prozdrowotne.
A to na prąd jest, tak? No, to drogo będzie, tak? No, a co pan myśli, że ja mam elektrownię w stodole?
Mówiąc o plusach folii grzewczych, nie musisz budować własnej elektrowni. Koszt eksploatacyjny folii grzewczych przy domku stu dwudziestu metrów kwadratowych z naszych czasów jest taki sam jak pompy ciepła. Z tym, że macie czterdzieści tysięcy w kieszeni i żadnych kosztów eksploatacyjnych podczas użytkowania.
Pff, ja nie będę po jakich kablach chodził, żeby mnie prąd kopał.
Kable grzewcze to nie folia grzewcza. To nie kabel grzeje, tylko sama folia. Zaawansowana technologia, która jest tak naprawdę półprzewodnikiem prądu i rozgrzewa się dzięki niemu. Nawet jakbyśmy uszkodzili pole grzewcze, to nie kopnie cię prąd. Oczywiście wymaga to profesjonalnego przygotowania instalacji elektrycznej w domu. Dlatego nie rób tego ze szwagrem, no chyba że jest elektrykiem, i znajdź profesjonalny montaż. Chcesz wiedzieć więcej?
Obserwuj.
I niczego nie przegap.